Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku FIFA 15 w wersji demo. Dzisiaj zaprezentuję wam tryb Ultimate Team. Chciałem szybki mecz zaprezentować, ale to samo będzie, co zaprezentowałem wam w pierwszym odcinku. To nic nowego nie będzie, tylko mogę pokazać, jakie drużyny są i tyle. Dynamiczne mecze. No, nowa generacja bramkarzy i tak dalej. Tym, co graliśmy Manchester City, Borussia, Napoli, PSG, nie znam, FC Barcelona, nie znam, Chelsea, Liverpool. Ile mamy w ogóle? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem? 7 albo 8. Pojebało mi się. Dobra. Zaczynamy Ultimate Team. Nie wiem, czy się to nagrywa, bo nie mam nigdzie FPS-ów. O, Messi! Ale co z tego, jak na sam początek dostajemy zapewne drużynę.
In FIFA Ultimate Team, you'll build changes to your team can.
Dobrze, ja wiem, o co chodzi w talii FIFA.
Now you'll notice. Great job.
Tak jak każdy samouczek
Next, let's work on improving the links between. You'll notice. Well done.
uczy nas,
With 100.
jak co robić. O! Nawet tutaj jest zmiana. Ustawienia gry, kontroler, zarządzanie drużyną, graj. Widać zmiany już od razu. A tutaj jakiejś wielkiej zmiany nie ma. To jest tylko kolorystyka się co zmieniła.
Welcome to the FIFA Ultimate Team Cup. It's extremely rare to see two squads with such talent on the same pitch.
Ale
This is a special one-off match, so you can feel what it's like to play with an ultimate team and with a high chemistry rating.
na dole jest prezentowane, jak to u mnie prawdopodobnie gra. I zaczynamy. Pierwszy mecz. Widzieliście tego debila tam. Dobra. Gramy kontra Drogba. Widzę. Hazard, czyli Chelsea.
Jesus Navas.
Nie chcę teraz się jebnąć. Wiem, że Drogba i chyba Hazard jest z Chelsea.
Jesus Navas giving the ball away.
Jak popełniłem błąd, to można mnie poprawić. Ale jakoś tam się nie znam.
Eden Hazard. And in goes the cross.
Jak strzelał mi bramkę, będę trochę smutny. Lecisz do przodu, lecisz!
Sergio Aguero.
Pięknie przyjąłeś piłkę, lecisz ty!
Sergio Aguero's World Cup was a cameo of His season with Manchester City in the 2013-14 campaign. He played, but he often looked less than fully fit.
To, co nie wspomniałem w tamtym odcinku, to taka mała zmiana już to jest w ogóle.
Judged the header to find his teammate.
Po prawej stronie u góry mamy EA Sport HD Live, że została taka tylko dodana ikonka i nic więcej. Że mecze teraz oglądamy w HD.
Oh, the keeper got a touch to it to make the save. And the decision is a corner here.
Być gol? Nie.
And just flies wide of the post.
Yeah, and good movement in the box to lose his marker, but just couldn't steer on target.
O, skoczył na swojego kolegę. No dawaj. Podaj piłkę. Podaj. No i zapewne w wersji demo to wyskoczą mi takie karty złote. Przypaczka.
Piqué jostling for the ball.
Tak, powiem tak. Nigdy nie testowałem w wersji demo futa.
It's looking good, this move.
Grałem oczywiście.
Here's the chance, and it's in by the post.
Strzeli na bramkę. <coughs> Oczywiście. Grałem w demo 14, ale
And it's nicked the inside of the post on its way into the goal.
nie zauważyłem, że nawet jest demo futa.
Well, as a striker, you go for corners, and he certainly did there.
And the score is 1-0.
A tutaj akurat przeczytałem sobie, że będą dwa tryby i prezentuję wam. No, szczerze, jak wspominałem, że to są wysokie wymagania, wysokie ustawienia.
That's Drogba leaving the defender. Great hands.
I tak się trochę zdziwiłem, bo jak wczoraj sobie czytałem wymagania sprzętowe na PC, to się trochę przeraziłem i bałem się wczoraj, że będzie się ciąć jak cholera, a tutaj prawdopodobnie 16, 60 klatek, czy nawet więcej jest.
This looks dangerous from Messi.
Gdzie z tego
Oh, in goes the cross. Fabregas.
cieszę jest, pięknie odbiło się od słupka.
Goal! Fantastic header!
Pierwszy gol. Musieliśmy czekać do drugiego odcinka 30 minuty. Jak możecie zobaczyć, czas leci, spowolnienie oczywiście, nie tak jak przeszli przez bramkę, jebać to tylko demo.
Well, you can't finish them more precisely than that.
No, no stopping that one the way he struck it.
Obejrzymy sobie powtórkę.
Let's see the replay now.
Pięknie, widownia stała, bo są moi. Moi? Yeah. Tutaj chyba nie będzie tego systemu gol, bo widać, że piłka wlazła. Dobra, cieszcie się, cieszcie.
We're all level again. 1-1 the score. Didier Drogba.
Jak powiedzmy jeszcze, tak będę co sobie przypomnę, to będę mówił.
They'll get a free kick for that.
Co, ja faulowałem? On faulował. Nie, cipeczka. To co wiem.
Ale pomijam powtórki i nie sobie mogą zostawić.
Jordi Alba. Yaya Toure.
To powiedzmy jakaś sytuacja, powiedzmy będzie ktoś, powiedzmy, ja teraz mówię o rożnym.
There's no doubt Yaya Toure is one of the best players in the world, even if the World Cup didn't quite show that in Brazil.
Ktoś idzie z piłką na rożny, na róg, to powiedzmy jest jakaś dawniejsza scenka, jak to było powiedzmy, replay.
Jesus Navas. Yaya Toure. Despite Yaya Toure's undoubted, in with a chance.
Co to za bramkarz, który broni wszystko?
That'll be a corner.
Prawie wszystko, bo wpuścił jedną szmata. O, patrz!
It's a threatening corner.
Nowa generacja bramkarzy robi swoje.
Goalkeeper trying to deal with it.
I ruchy. Ale tak to my nie nie odczujemy tego, że powiedzmy jakaś jest w ogóle zmiana tych bramkarzy.
Piqué. The only member of the Piqué family who was at the final was his wife, Shakira, who sang at the closing ceremony in the Maracanã in the World Cup of 2014.
Dopiero prawdopodobnie w trybie bramkarzy odczujemy, że inaczej się zachowują.
Cross that had to be dealt with.
A tak to przecież jesteśmy cały czas w biegu i nawet nie patrzymy na bramkarza, czy coś tam odpierdala, coś nowego.
Could be dangerous.
Dlatego nie strzelajcie mi bramki.
Challenges for the ball.
No. Dobra.
Lionel Messi.
Lecimy po drugą bramkę. 3 minuty doliczone. To jest Aguero? Aguero. Jak się jebnę, trudno. No, wziął mi kopnął. Kopnął mnie w kostkę.
Another look now, Alan, at Fabregas's goal.
No. Co, ode mnie się odbiło? Fuck. Fajnie, że teraz nie wybijają tak tej piłki, jak się stoi przy ich bramce.
And that's the half-time whistle from the referee. 1-1 at the break.
Bramkarz.
No sign really of which of these two sides is going to pull away.
<coughs> Będzie powtórka, jak zaczęliśmy ten mecz.
They're both striving hard to do that with the number of shots they've had.
Wyciągnął.
Yeah, and if it carries on like this, it might just be decided on which goalkeeper's in the better form.
Pięknie. Dobra. Znów mecz. Moi trochę zmęczeni już.
Whistle from the referee. And we're off and running again for the second half.
I lecimy. Mamy piłkę.
He's being challenged now.
Sam, prawie sam na sam. Prawie.
Brilliant opening. Got to be.
Gol!
Well, the keeper got it to go to goal.
Jest! Mogłem wejść do bramki oczywiście, ale bałem się, że coś się stanie.
And that is the goal that puts them in front.
Bramkarz jeszcze podleci, przypierdoli mi, wypierdoli piłkę. Nie znam cię, przepraszam, ale nie znam. Aguero. Dobra, Aguero.
The goal there was superbly taken.
Oh, the ball's fallen to him there. It's just like a video game, isn't it?
No fajnie, że teraz dopiero to zauważyłem,
The way it's landed at his feet.
że jest imię i nazwisko
And the scoreline is 2-1.
tego zawodnika, a nie tylko powiedzmy S Aguero.
Diego Costa.
Teraz imię i nazwisko jest i będę mógł, jak wypowiem się w ogóle przy tym imieniu, to będę mógł mówić, a nie...
Didier Drogba. Well, this attack has got a bit of menace to it. Here he is with a chance.
Ja tylko znam...
And the shot's on.
Jezus. Ja tylko znam piłkarzy z nazwisk. Dlatego trochę się poduczę.
Dobra, kilku znam tam. Ale kilku.
Eden Hazard. And they're a goal down, but now they've got a corner.
Chciałbym sobie pograć
Could make a chance to equalise.
mecz kontra Real Madryt.
There's another chance to have a look at Sergio Aguero's goal.
Zobaczyć, jak wygląda tutaj mój ulubiony Lizus, ale naprawdę nie jest moim ulubionym Lizusem.
Sergio Aguero.
Ronaldo. Wiem, że przyjmą piłkę. Kurczę.
Instant judgment and movement by the goalkeeper.
Jezus. Ten bramkarz, co stoi,
Well, his starting position was very good and he showed a nice bit of pace to get out there.
nie kojarzę go, ale go widziałem. I nie wiem, może się sprawdzi, ale ja bym chciał...
Here's the chance. That's a very good goal.
Czecha! Odbiło się od bramkarza. Jak będzie replay, to będzie lepiej to pokazane. O, poprzeczkę.
A goal for Navas.
Nawet się... Pół poprzeczka.
And yes, he has stroked it into the roof of the net, but maybe the keeper should have got a hand to it.
Kijek. No, od bramkarza się odbiło.
Another angle on it here.
Pomiędzy nogami. Tak. Ale ładny. Jezus Navas.
And the scoreline is 3-1.
3-1.
Didier Drogba.
<laughs> Ja się już nie mogę doczekać, będę miał swój zespół.
In with a chance.
Szczerze.
Oh, the keeper got a touch to it to make the save.
Jak wspominałem, Fifka mi się podoba. Kurczę, nie wiedziałem, że tak dobrze się będzie grało w tą Fifę. Akurat 13 nie grałem, a przeniosłem się z 12 na 14, to też byłem tam zdziwiony tymi nowymi...
Looking for Hazard. Diego Costa.
O Jezus, tymi nowymi rzeczami.
Very close off the top of the bar.
Ale prawdopodobnie w 13 też to był tam kilka rzeczy i tak dalej. Ale ja tak się przeniosłem od razu z 12 na 14 i też tak byłem zdziwiony, a tutaj jeden numerek więcej, a całkowicie więcej niż 10 numerków.
Pedro.
Nie do tego miał podać ten tam dalej.
Cesc Fabregas.
Pierwszą piłkę.
That's quick-witted play, but quick movement as well to avoid the slide tackle.
Mamy
No time to panic. There's still time to change this game.
73 minutę.
I think this is going to be kitchen sink time, Martin, now.
Patrz, skurwa.
Plenty. And here's the shot. Oh, the goalkeeper saved it.
No bierz tą piłkę, wypierdol.
Well, on those one-on-one situations, it's difficult for both parties.
No, wypierdol.
Takes the shot off.
Co tam się działo? Emocje.
Lionel Messi.
Dalej, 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 dalej.
Sergio Aguero. Oh, he's through.
Sama, sama, Guerrero.
He's in here.
Lobować nie będę.
Got to be. Oh, the goalkeeper saved it.
Kurde.
Well, on those one-on-one situations, it's difficult for both parties, but came out on top there.
Dojdę? Nie dojdę. Ale wziął tą piłkę.
That's going to be a throw, not A corner, although some thought otherwise.
16 na 11. Zmiana.
It's a tactical substitution for the losing team here.
Drogba schodzi. O! To weszedł? Neymar. Tak myślałem.
Yaya Toure. Fabregas in the middle. The defender's done well to deal with that cross.
Aj.
And we have 9 remaining minutes. Sergio Aguero.
Szczerze bym gdzieś sobie zobaczył, na jakim gram poziomie trudności. Ale to później. Zobaczę. Nie będzie, nie będzie.
Neymar! That's a decent save by the goalkeeper.
Prawda?
And he knocks in the goal.
Mój błąd. Mój i bramkarza, bo myślałem, że on nie złapie tej piłki, tylko
The game has come alive again because they are now just one goal behind.
kopnie, ale też szybciej myślałem, że on wejdzie do tej bramki, ale klikłem.
Yeah, I think they're going to make life awkward now for the opposition. They've got the bit between the teeth.
O, Neymar. <laughs> Neymar, JR, Junior.
Well, it's a 5-goal game, split 3-2.
I trójkąt, inaczej to Y przy Xboxie, to
Pedro. That's a real tussle for the ball there.
wypuszczenie. Co te bramkarz?
That will go to the goalkeeper here.
Wypuszczenie piłki. Dawaj tą piłkę. Tak, tak, przegracie.
Ramirez. The board has gone up to indicate 3 added minutes.
Dawaj to. Wiesz.
That's no problem for the goalkeeper. It's straight at him.
Tylko szkoda, że będę musiał od nowa budować składy. Będzie niefajnie.
Pressing forward. This is the chance. Here's the chance.
Proszę, nie!
Luis! Well, the keeper got a touch to it to make the save.
Jezus! Jesus! O, będzie replay? Dobra, walić ten replay. Ale prawie było 3-3. Koniec! Dziękuję! Do widzenia!
That's it, last blast on the whistle from the referee.
<laughs> O, bramkarz brudny jest od rzucania się.
Such a spectacle, Alan.
Tak się zaczynało i tak dalej,
Great spectacle.
Well, so often you come into a game and you've got to preconceive.
i tak dalej. 3-2. Lecimy jeszcze sobie do Ultimate Team. Zobaczymy. Witaj w wersji demo FUT 15. I prawdopodobnie na 100% będzie tutaj więcej kafelków i tak dalej. To tylko jest demo i możemy się pobawić naszym składem. Wybierz skład to tylko... Aha. Ale dziękuję. Tak by się prezentował Ultimate Team. Kogo jeszcze mam na ławce? Xavi, Piszczek. Royce, Hummels. Dość dobrzy zawodnicy. Wolę powiedzieć, że tutaj prawie jest mój cały zespół z 14. Prawie mówię. Nie cały. Bramkarza bym zmienił na Czecha, jakby była taka możliwość. Czekaj. Pamiętam, że ten, ale chyba nie mogę wymieniać sobie zawodników.
Nawet nie mogę ich bufować. Dobra, wiem, o co chodzi. Kontrakty po 99, możemy grać ile chcemy. Dobra, jak mówiłem, tak się prezentuje Ultimate Team w FIFA 15. Nie wiem, czy w ogóle będzie do czego wracać w Ultimate Team, bo nie zarabiamy hajsu i gramy sobie tylko w pojedynczy mecz i nic więcej. Dlatego zastanowię się, czy jeszcze coś nagram z FIFA, ale na pewno będę nagrywał, jak wyjdzie full, czyli 25 września chyba. To chyba jest ostatni tydzień września. I wtedy się zobaczymy w FIFA 15. W Ultimate Team będę nagrywał i tak dalej. Dobra, do zobaczenia. Nara.